Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Autopromocja.
Kolejny temat w tym tygodniu. Jarek Adamek jest Hania Ciesielska.
Jest.
Agnieszka Siemianów też jest, także
Ja też jestem.
I Grzegorz Sterna też jest, ale zaczyna Haneczka.
zapraszamy bardzo gorąco.
Haniu, jak tam sytuacja na froncie pandemicznym?
No, dobre informacje mam dla Państwa. Nie ma nowych zakażeń w regionie, czyli nie zmieniła się liczba osób zakażonych lub chorych. Przypomnę tylko, że są to dwie osoby w powiecie leszczyńskim, po jednej w powiatach wolsztyńskim i kościańskim oraz trzy w powiecie jarocińskim. Taka jest sytuacja na teraz. W pozostałych powiatach nie ma aktualnie przypadków COVID-19. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja, kiedy przebadana zostanie większa ilość osób, a przypomnę, że w poniedziałek i wtorek przy stadionie Smoczyka w Lesznie rozstawiony zostanie taki mobilny punkt pobierania próbek do testów. Można skorzystać, ale trzeba się wcześniej umówić. Zapisy prowadzi Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Poznaniu i tu właśnie zaznaczam w Poznaniu.
No właśnie, bo były wczoraj także informacje z Leszczyńskiego Powiatowego Sanepidu, że tam ludzie dzwonią i umawiają się.
Tak, tak.
Nie tam, proszę Państwa. Do Poznania trzeba dzwonić, do wojewódzkiej stacji. Numer jest w portalu elka.pl przy artykule o właśnie tym mobilnym punkcie, który nazywa się tak uroczo drive-thru, jak w co niektórych fast foodach.
No właśnie. Dziękuję.
Dziękuję, Haniu. No, mimo wszystko sytuacja jest dobra, ale wcale nie aż bardzo dobra, bo rzeczywiście codziennie komunikaty przychodzą z Urzędu Wojewódzkiego i wciąż przypadki się pojawiają. No, na razie daj Boże, żeby tak zostało poza naszym regionem. No i otwieramy w takim razie naszą skrzynkę telefoniczną, książkę życzeń, wniosków i zażaleń.
Telefoniczną. Tak. 65 529 55 29. Zapraszamy Państwa już teraz z problemami, może z jakimiś podziękowaniami.
Tak, chociaż może niekoniecznie z piosenkami, jak to się zdarzało.
Ale możecie delikatnie też pożartować, bo takie telefony są też fajne.
Na randkę zaprosić Grzesia na przykład.
Mnie nie trzeba, Agę bardziej.
Dobra, dobra.
Ze mną to można porozmawiać o odmuleniu.
Konie kraść z tobą można.
O odmuleniu.
Ja jeszcze tylko sprowadzając was na ziemię, Podam informację, bo był wczoraj telefon od pani, która pytała, kiedy Rada Miejska Leszna wróci do takiego tradycyjnego trybu pracy, czyli do sesji, do komisji, które się odbywają na sali, gdzie można przyjść, i do dyżurów radnych.
Ale tak jest fajniej.
Rozmawiałem z panem Tomaszem Malepszym, przewodniczącym Rady Miejskiej Leszna. No i rzeczywiście powiedział, że ta sesja, która jest za tydzień w czwartek, ona jeszcze będzie zdalna, chociaż nie z powodu COVID-u, tylko z powodu wyborów prezydenckich, ponieważ w sali sesyjnej materiały wyborcze, przede wszystkim tam różnego rodzaju rzeczy przygotowujące się do wyborów prezydenckich.
Będzie komisja?
Dlatego radni jeszcze przed komputerami będą obradować, ale już od lipca wszystko ma wrócić do normalnego trybu.
A szkoda. Taki fajny był ten materiał.
Ja powiem, że no, ma to swój urok z jednej strony, bo rzeczywiście no, wszystko można zobaczyć, ludzie widzą i słyszą i nagrana jest i do obejrzenia na żywo i w nagraniu sesja i komisję także można oglądać na żywo, bo mało ludzi na komisję przychodzi. No ale jednak też, no jak oni się spotykają, państwo radni między sobą, no to też jakoś tak sprawniej może nawet to idzie. Także w lipcu, proszę państwa, dyżury radnych także w lipcu i będzie można się wybrać do radnych, żeby się im wyżalić albo i o jakąś sprawę poprosić, żeby miasto tę sprawę załatwiło. 65 529 5529.
Czekamy i zapraszamy bardzo gorąco.
Póki co nikt nie dzwoni, więc może po opadach wczorajszych wszyscy zadowoleni, bo ziemia dostała wodę i zaczyna znowu wszystko rosnąć.
Coś opowiesz?
No, trawa po prostu szaleje. Grzegorzu, sprawdź jeszcze tylko proszę linię, czy wszystko jest w porządku.
Proszę bardzo, zróbmy tak. O właśnie, reset, jeden, drugi, trzeci.
A może dzisiaj taki dzień wypoczynkowy?
Może wszyscy leżą, w tej chwili się opalają.
Tak, Grzesiu, Grzesiu jest na innej planecie, on po prostu jest kosmitą, Jarku.
To był żart, miałeś ty powiedzieć. Miałeś ty powiedzieć żart, to ja pozwoliłem sobie. A że wszystkie żarty palę, a Jarek zawsze mówi, że poziom żenady w moich żartach jest poniżej dna, więc
Dlatego
Tam już mu czuć.
nigdy nie mówiłem, że jest poniżej
I wodorosty.
starałem się stanąć na głębokości zadania.
dna, choć jest to taki specyficzny bardzo dowcip. 65 529 5529. Może Grzegorzu tam sprawdź na jakiejś naszej playliście, coś ładnego znajdź, może coś zagramy, żeby...
No, Edek Sheeran czeka, jakby państwo życzyli sobie.
A jaki utwór, Edka?
To taki
Coś o dziewczynach będzie.
Coś o dziewczynach? No to chyba posłuchamy, co?
90% piosenek jest o dziewczynach.
Ja może przypomnę jeszcze raz numer 65 529 5529. Pamiętajcie, że jeśli leży wam coś na sercu, to ostatni moment w tym tygodniu, żeby zadzwonić, chwycić za telefon i porozmawiać sobie z Jarkiem.
Mhm.
A wiecie, jak z Jarkiem się przyjemnie rozmawia? Ja uwielbiam.
Bardzo. To Aga teraz porozmawia, a my posłuchamy Edka.
She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. I met her on Grafton Street.
Ja powiem tak, mam wrażenie, że Jakby wywołaliśmy w drugą stronę ten telefon.
Mi się przypomina taka historia, jak się czeka na tramwaj i on długo nie przyjeżdża, to trzeba zapalić papierosa i on
Wilka z lasu.
Tak.
natychmiast przyjeżdża i to jest samo.
Witamy, witamy.
Ale nie zachęcamy do takich nałogów.
Mamy, nie zachęcamy, ale takie powiedzenie było.
Cicho teraz. Witamy naszego słuchacza lub słuchaczkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Ja w sprawie zieleni. Była poruszana na początku zieleń, to znaczy trawa.
Mhm.
Ja mieszkam tu na osiedlu Ostroroga i ta trawa była skoszona i tak leży sobie, wysycha na siano, tylko nie wiadomo po co.
Widzi pan.
No i po prostu tak 3 lata temu chyba było w radiu powiedziane, że zieleń miejska się wzbogaci o kosiarki, tylko nie wiem jakie. A powinny być kosiarki choć dwie kupione samojezdne ze zbiornikiem, który zbiera od razu tą trawę i po prostu w jedno miejsce tam i wywożą to, nie? A takie kosiarki, jak oni teraz pokupowali, te samojezdne rozrzucające, to przy jednej kosiarce musi być 5 osób, żeby to opanować, bo się rozrzuca na ziemię, na chodniki, wszystko jest bałagan.
Mhm. Że pan jest znawcą tematyki kosiarkowej, ja mniej.
Nie, ja po prostu chodzę tutaj po ścieżkach i widzę, co tu się dzieje.
Mhm. Ale chodzi o, znów, osiedle Ostroga, ale teren spółdzielni czy teren miejski?
To jest teren miejski.
Teren miejski. Co by...
No, ale ogólnie, ja mówię tylko ogólnie, bo w ogóle te wszystkie trawniki, które są, jest jezdnia, jest trawnik, jest ścieżka, jest następny trawnik i te na przykład zieleń czy coś takiego.
Mhm. Mhm. Może jeszcze zieleń miejska nie dorobiła się, w sensie nie ma jeszcze tyle pieniędzy, żeby kupić takie kosiarki, o których pan mówi?
Ale one kosztują gdzieś w granicach 6 tysięcy w tych lepszych takich tych marketach. No to przecież to chyba nie jest majątek.
No zależy dla kogo.
No.
Dla mnie za 6 tysięcy to nie wiem, czym kosiarkę kupił, może bym na książki wydał, ale...
A czy mogę jeszcze jeden temat poruszyć?
A proszę bardzo.
Drzewa. Brzoza, brzuski rosną wzdłuż ulicy od Mickiewicza do ronda tego Kolano i te po prostu brzuski były posadzone tak zwane leśne. I to są takie środki, że po prostu sam trzon ma 2 centymetry, do tego musi być kołeczek, który podtrzymuje przez 2 lata, który zgnije i później te wierzchołki się kołyszą, kołyszą. Jak posadzili to przez 2 lata, te końcówki, jak śnieg się utrzymywał i później zlodowaciało się, to się tak powykrzywiało i teraz to widać. Ja nie wiem, czy po prostu zieleń miejska nie ma ludzi jakichś z nadzoru, z mądrymi jakimiś pomysłami, czy coś takiego, żeby to zrobić. A znowu z kolei drzewa brzuski na Eskowskiego pod samym lasem posadzili piękne, gałązki wychodzą od dołu, już popodcinane i korona się pięknie tego. Jak nie wiedzą, jak wygląda brzoza szlachetna, to proszę przyjechać na osiedle Ostroroga od ulicy tam od tej obwodnicy.
Mhm.
Piękne, białe, znaczy pień jest w granicach gdzieś 8-10 centymetrów. Rozchodzą się gałęzie już na wysokości gdzieś około metra do... No i tam po prostu korona się tworzy piękna.
Mhm.
I piękne liście świecące, takie po prostu kolorowe.
No, pan to jednak znawca jakiejś branży ogrodniczej i takiej dendrologicznej, no tutaj...
Pracowałem trochę. Teraz tak, od ulicy, od ronda do kościoła rosną piękne lipy. I to są akurat takie tak zwane piętrowe, niskie, piękne, rozłożyste przy ścieżce rowerowej.
Okej.
Od 5 lat opanowały mszyce. I to są takie kokony, że ja po prostu jak chodziłem w pierwszym roku, jak one powstały, to były po jednej, po dwie, to zrzucałem kijkami na jezdnię, żeby się roztrzaskały.
Aha.
A teraz te drzewa są tak opanowane, że na jednym drzewie co najmniej 5 kokonów jest.
Mhm.
Za rok tych drzew może już nie być.
No tak.
Oprócz tego drzewa są poniszczone, co czwarte, piąte drzewo w ciągu, jak robili tę ścieżkę rowerową, uszkodzili mechanicznie.
No dobrze, czyli jest cała masa uwag do zasadniczo Miejskiego Zakładu Zieleni.
No, a ja po prostu byłem kiedyś u prezydenta, jak jeszcze nie był prezydentem, tak w 2008 roku i po prostu dałem mu taką wkładkę z Gazety Wyborczej.
Okej. Mhm.
Akurat kupiłem w Łysakowicach i ta wkładka była taka regionalna Zielonej Góry. I tam po prostu zielenią zajmuje się jedna osoba i tak, decyduje tak, gdzie na rondzie po prostu kwiatki, jakie krzewy, gdzie zagospodarować to, gdzie tamto i po prostu pan prezydent chyba to wyrzucił do śmietnika chyba.
Aha. To być może... A nie, ja myślę, że na pewno gdzieś to zachował, teraz pewnie to znajdzie i wręczy spółce Miejski Zakład Zieleni, żeby sobie może takich fajnych rozwiązań zapożyczyli.
No nie, bo ja...
Bardzo serdecznie panu dziękujemy. Jak państwo słyszą, cała masa spraw do Miejskiego Zakładu Zieleni dotycząca drzew i traw w mieście 65
No dziękuję bardzo.
A tylko jeden telefon.
529 5529 i mamy kolejny.
Proszę bardzo, słuchamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja dzwonię w takiej sprawie informacyjnej. Prosiłbym, żeby Państwo przypomnieli zarówno biegającym, jak i kierowcom, że obowiązkiem pieszego jest poruszanie się po lewej stronie drogi publicznej, a nie jak to część ludzi robi po prawej stronie.
Poza terenem zabudowanym, jak nie ma chodników.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Takim przykładem jest chociażby ulica Sadowa do ścieżki rowerowej przy Osieckiej. Gro ludzi biega po prawej stronie i stwarza ogólnie zagrożenie dla samych siebie.
Mhm.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Przekazujemy tę uwagę, no informację właściwie, bo to nawet nie jest prośba. Rzeczywiście jak idziecie, zwłaszcza drogą, którą jeżdżą samochody, jak ktoś nie wie, to trzeba po prostu iść tak, żeby samochód nadjeżdżał z przeciwka, żeby on nas widział, a nie żebyśmy go mieli z tyłu. 65 529 5529, mamy kolejny telefon.
I zapraszamy. Halo, dzień dobry.
Ten bankomaty.
Oj.
To?
Strasznie słabo pana słychać. Ma pan chyba kiepski zasięg. Oj. To może zróbmy tak, że pan znajdzie miejsce, gdzie pan te 5 kresek będzie miał na telefonie.
Bardzo przerywa.
A teraz?
Już? Teraz lepiej. Proszę mówić.
Chciałbym poruszyć sprawę, proszę pana, bankomatów, które się znajdują w różnych miejscach.
Mhm.
Pierwsza sprawa to jest ich czystość tych ekranów, która naprawdę chyba budzi wiele zastrzeżeń. Czy one są palcami podotykane, czy czegoś innego, oplute nawet. To jest pierwsza sprawa. A druga, bankomaty na przykład w Starym Zaciszu są w takim miejscu, że jak słońce zaświeci, to proszę mi wierzyć, trzeba mieć więcej niż sokoli wzrok, żeby doczytać, co ta plansza pokazuje, jaką czynność trzeba po kolei wykonać. I się wydaje, że jakieś może zadaszenie albo coś takiego, które by chroniło przed światłem, które uniemożliwia odczytanie całej planszy. To jest duży problem, wie pan, ja się nawet wybrałem raz do środka, do banku tam właśnie, żeby mi ktoś przyszedł to czytać.
Mhm.
No więc ja nie wiem, do kogo to należy bankomat. Jedni mówią, że
Każdy bankomat ma jakiegoś swojego operatora, właściciela. One należą albo do banków, albo do tych sieci różnych takich bankomatowych.
tak.
No oni teoretycznie powinni pomyśleć, jak go ustawiają i gdzie i na ile on będzie dobry do obsługi. Ja myślę, że po prostu jak państwo <laughs> macie problem, że wszyscy, którzy nie możecie odczytać bankomatu, to po prostu z tego bankomatu nie korzystacie, idziecie do innego, no i ten właściciel się powinien zastanowić, czemu nie chcą mu ludzie korzystać z tego bankomatu i może jest na tyle inteligentny, że pójdzie go obejrzeć i ustali sobie tę przyczynę. Jeżeli idzie o czystość bankomatów, no proszę pana, nigdy pewności nie ma, tak? Ja myślę, że od czasu do czasu, zwłaszcza kiedy one są przy jakichś bankach, to ci pracownicy go tam przetrą od czasu do czasu. Jednakowoż w sytuacji pandemicznej zalecam rękawiczki, zalecam coś do dezynfekcji, żeby sobie samemu to nawet dopilnować, bo nie ma co liczyć na cuda, że tam co 3 minuty ktoś będzie przecierał bankomat i tą klawiaturę. Także rzeczywiście rękawiczki albo chociaż worek foliowy, żeby no jednak dmuchać na zimne. To zalecam państwu bardzo. A źle ustawione bankomaty, mówię, to już operatorzy, mam nadzieję, sami myślą o tym, jak to zrobić, żeby ten bankomat też na siebie zarabiał po prostu, czyli żeby ludzie z niego korzystali.
No dobrze by było.
No i jest na szczęście bankomatów sporo, więc jak państwo trafiacie na bankomat, który jest kiepski do obsługi, no to trzeba sobie wybrać inny, no i tyle. No to tak jak ze sklepami czasem. Jest zła obsługa w sklepie, no to się idzie do innego sklepu i może ludzie w tym sklepie dojdą do wniosku, że może by trzeba było zmienić podejście. To troszkę tak z każdą usługą.
Wie pan, z tym dojściem do wniosku to może być duży problem. No ale jest jak jest i
Ja wierzę w to, że ludzie są istotami rozumnymi i potrafią wyciągać wnioski.
oby. No, to chciałem tylko zasygnalizować.
Dziękujemy panu, no a przy okazji pozdrawiamy, jeżeli słuchają nas osoby pracujące w różnych instytucjach finansowych, to o proszę, taka uwaga jednego z naszych słuchaczy.
Dziękuję, do widzenia.
Teraz zrobimy malutką przerwę.
I wracamy. Wracamy powolutku i 65 529 55 29 zajęty. Ktoś się dodzwonił. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy pana.
Dzień dobry, panie Jarku. Mam taką sprawę w sumie wewnętrzną, można powiedzieć, Radia Elka. Otóż w tym waszym jarmarku prosiłbym o ujednolicenie zasad, gdyż słuchacze, którzy słuchają tej audycji, to nie jest audycja, tylko kup sprzedaj i tak dalej, zamień. Tak jak ja na przykład wczoraj odnoszę wrażenie, że zasady są raz takie, raz takie, gdyż jakiś pan wczoraj chciał sprzedać silnik tam do Krajzegi, ale pan Norman powiedział, że to jest motorowa sprawa i to trzeba sobie tam na motorowe opłacić i tak dalej. Na innych audycjach inni DJ-e dopuszczają, czyli prosiłbym o ujednolicenie jakichś zasad prowadzenia tego jarmarku.
Zasady są jednolite, ale ludzie są omylni. My się czasami też mylimy. Ja czasami też muszę powiedzieć, przyznam szczerze, przyjąłem kiedyś ofertę za 800 zł i dopiero po chwili zorientowałem się, że to powyżej 500. I też motoryzacyjne się udało przyjąć przez przypadek. No niestety, to jest program na żywo i czasami się zdarzają takie rzeczy.
I właśnie...
A my te zasady znamy, tylko czasami po prostu no, nie da się, no.
Ale staramy się jakby tutaj trzymać konsekwentnie, tak jest.
Dobrze, to eksperci się wypowiedzieli, czyli
Dziękuję.
Typowo po ludzku.
moi szanowni koleżeństwo, którzy ten program animują.
Dziękuję, pozdrawiam,
Ale bardzo, bardzo przepraszamy.
Także
udanego weekendu.
Wszystkiego dobrego.
przepraszamy, ja tylko dla usprawiedliwienia się zacząłem się zastanawiać, czy silnikiem do Krajzegi nie dałbym rady jakiegoś samochodu napędzić.
Ja w ogóle nie wiem, co to jest
No być może, tylko musiałbyś mieć
Nie
krajzega, tak
kabelek.
wiesz, co to jest Krajzega,
Bo
Nie.
dziecko, gdzieś ty się...
Agnieszka się
Co to jest krajzega,
A
chowała zupełnie gdzieś indziej.
drodzy chłopaki?
skądeś ty jest, dziecko?
Ja skąd? Z miasta, z Leszna.
No właśnie, dlatego.
No, a przodkowie skąd?
Przodkowie też z Leszna.
Słuchajcie, bo mamy słuchacza.
Niemożliwe.
Halo, dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy pana.
No, ja dzwonię w sprawie tego telefonu przed chwilą. To nie chodziło o silnik do Krajzegi, tylko ten pan miał Krajzegę na sprzedanie i on tylko mówił, jaką moc ma ten silnik.
Jaki ma silnik? Jasne, rozumiemy.
Aha.
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy. Agnieszko, czy już wiesz, co to jest krajzega, czy ciągle?
To jest coś do cięcia, tak?
Piła tarczowa, piła tarczowa.
Piła, no piła, no. Piła mi się tylko z czymś innym kojarzy.
No właśnie, bo nie...
Agnieszka jak słyszy piła, to znaczy, że niedziela.
To ja idę na imprezę.
Że to już jest niedziela, bo piła.
To jedzie do tego pięknego grodu Staszica.
Mhm.
65 529 5529. Ja ci muszę korepetycję z gwary poznańskiej.
Już mamy telefon. Cicho, cicho, bo mamy telefon.
Koniecznie.
Dzień dobry.
Halo. Słuchamy. Słuchamy.
Aha, już można mówić?
Może mówić.
Dobrze, dobrze mówię, przepraszam. Ja już dzwoniłam w sprawie, bo jestem z góry, a radio muszę włączyć.
Właśnie poprosimy o ściszenie radioodbiornika, bo tutaj będzie pani się bardzo
Wyłączyłam.
I z góry dziękujemy.
Tak, i chodziło mi o te garaże za mrówką tam, ja już to opowiadałam. Już burmistrzowa nawet się wypowiadała. A to dalej tak stoi jak stało. Wjechać się nie idzie, trzeba gumowce ubierać. Ile tam jest? Raz, dwa, trzy, cztery takie pasy, co się bo między garażami, nie? No i ona teraz tak, to zrobiła, to zrobiła, się cieszy, co zrobiła, już wszystko zakończyła. No a nas tak od 16 lat zwodzi. No i ja nie wiem, co to będzie.
Mhm.
No przecież to jest niemożliwe. Do garaży woda podchodzi. No my zbudowaliśmy ze swoich własnych pieniędzy zazbieranych, żeby to było dla nas do użytku. No ja nie wiem, czy to burmistrzową pójść tam i nie wiem już co zrobić.
Można pójść, oczywiście zawsze. Bezpośredni kontakt z mieszkańcem jest taki dla włodarza też bardzo ważny. Natomiast no, przypomnijmy się, pani burmistrz, no, nam trudno, wie pani, no tak dusić za gardło, ale grzecznie przypominać się możemy i że sprawa garaży, skoro była obiecana, wciąż nie jest.
Ale tak, była, bo już była ona w internecie, no i wasz ten z góry, co ja zapomniałam, jeździ.
Filip.
A no, ja mu dziękowałam już.
My też mu dziękujemy i poprosimy Filipa, żeby przy okazji...
<laughs> Tak, tak. I bo ja wiem, pan co, ja jestem na wsi wychowana i z takiej rodziny, że jak coś trzeba, to trzeba się robić po pierwsze. A nie takie, żeby takie zmycie, rozmycie, to wszystko, ile już można tego słuchać. No, a to trzeba zrobić, Boże Święty, to już aż tak dużo nie ma. Tam gdzieś daleko garaże stoją koło lasu, nie widać ich, tam porobione kafelki.
Mhm.
To nie chodzi o kafelki, zalałaby czymś, jakimś betonem, jakimś czymś i już by było inaczej. A to tak, no.
Dobrze. Przypomnijmy się, pani burmistrz, garaże za mrówką w górze, każdy wie, gdzie to jest, pani burmistrz też wie, gdzie to jest.
Tak, tak, za mrówką. Ona, no, za mrówką.
Także Mam nadzieję, że...
No, bardzo, bardzo. My to mamy syna niepełnosprawnego. Trzeba często po ten samochód jechać, iść, z tego mąż już mówi.
Mhm.
Ale mój mąż jest taki, że nie powie, a ja jestem taka, że ja pójdę do diabła i dam radę sobie.
Prawie, że jak do diabła, czyli do Adamka pani się zadzwoniła. Także... A ja tu przypomnę stare powiedzenie moje, jak chłop mówi, że zrobi, to zrobi i nie trzeba mu co roku powtarzać, nie?
O, przypominać.
No właśnie.
Ja tak byłam też wychowana. No.
Dobra.
I dobra, to...
Przypomnijmy, ja poproszę Filipa za chwilkę, żeby tam przy okazji wizyty w magistracie górowskim pani burmistrz przypomniał, zwłaszcza, że tak jak pani mówi, pani burmistrz obiecała, no to można ją trzymać za słowo.
Dobra, ojeju, ja bym prosiła. No, że te garaże za mrówką, to nie... No. No ile już obiecywała? Skończę tą drogę, skończyła tą drogę, jak na działki się jedzie, tam fajnie jest, można usiąść, ławeczki, a tu dalej tak, no przecież to widać, tu idzie się do kościoła, tędy koło, no, Biedronki, no takie brzydko to wygląda nawet, ale tak w ogóle do wie pan co, do chodzenia, no to ja mówię do męża, jak wy tu idziecie?
Mhm.
On ze mną kiedyś na garaż nie jeżdżę tak, ale on jedzie, ja mówię, jak wy tu kurde wchodzicie, no ja bym na te chłopy wzięła i tak pasem wszystkich po tej, i tam do niej wypędziła, a oni nie, to tylko ja będę tu za ten garaż się upominać?
Dobrze.
No.
Tak, swoją drogą, jakbyście wszyscy państwo razem się zebrali, to też ma inną moc.
No tak, ale mąż mówi że moja żona już dzwoniła, a wy się nie zbieracie. I tak jakoś olewają to wszystko, jakby to im niepotrzebne było. No.
Może lubią pływać. Bardzo serdecznie pani dziękujemy.
No może tak.
Tak jak powiedziałem, jeżeli słychać nas w magistracie górowskim, to pozdrawiamy bardzo serdecznie i tam przypomnijcie osobom odpowiedzialnym za inwestycje, że jest taki temat niezałatwiony, a my swoją drogą przy okazji najbliższej wizyty, albo nawet jeszcze dzisiaj telefon zostanie wykonany.
Ja wam też. No. Tak. No. Bo miał być rynek skończony, rynek już dawno skończony, a teraz będzie obwodnica, a to dalej zostanie. No przecież tu, ja myślę, że to może za 2 tygodnie, 3 i po robocie byłoby.
Teoretycznie tak, chociaż przypominam, że w przypadku samorządów to są bardziej skomplikowane procedury, trzeba wykonawcę wyłonić, tam cuda są.
Ja jakbym była burmistrzową, to czy tego, to ja bym, nie wiem, ja bym po kolei wszystko robiła.
O, to jest może pomysł. Niedługo wybory, może pani kampanię przygotuje i
Nie. No, ale wie pan co, no.
porządna kampania oparta o rzeczywistą potrzebę społeczną.
Tak, tak.
Bardzo serdecznie pani dziękujemy, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
No, dziękuję też. Dziękuję, dziękuję.
65 529 5529.
Ja chciałem powiedzieć, że w górze muszą być duże mrówki, jak za mrówkami tam jakieś garaże budują. Tak, <laughs> za mrowiskiem, ale potem skojarzyłem, że to chodzi o jednak o coś, o market.
Grzegorzu, twoja błyskotliwa inteligencja zawsze mnie urzeka.
No musiałem, po prostu musiałem, wiesz, musiałem.
Odbierzmy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Witamy.
Ja dzwonię w sprawie sygnalizacji świetlnej w Rydzynie, tutaj na strefę przemysłową się kierując.
Mhm.
I teraz tam jest taki problem. Kiedyś było całkiem inne ustawienie, teraz od jakiegoś czasu jest też inne. Wyjeżdżając ze strefy przemysłowej, chcąc jechać w centrum Rydzyny bądź w kierunku Leszna, po 2-3 razy włącza się strzałka prawoskrętu. Zamiast od razu by się włączyło zielone światło i wtedy można przejechać, to tak to blokuje i ciąg na Wrocław-Poznań i tutaj też blokuje. Czy coś by z tym można zrobić?
Nie wiem, mam nadzieję, że to jacyś inżynierowie ruchu ustawiali i mieli jakieś poważne powody, dla których właśnie w ten sposób to zaprogramowali. Czy być może więcej samochodów właśnie skręca w prawo niż w lewo. No, pojęcia nie mam. Powiedzmy, że skonsultuję, bo to jest oczywiście droga wojewódzka, ale może jeszcze porozmawiam z kimś z rydzyńskiego samorządu, bo to są, myślę, ludzie, którzy też mają takie sprawy zgłaszane. Czy rzeczywiście no, tam jest niezbyt racjonalnie rozwiązane ta sygnalizacja. Jeżeli tak, no to może spróbujemy, bo ja naprawdę na inżynierii ruchu to już się nie znam w ogóle, więc może ma pan rację, rzeczywiście więcej ludzi potrzebuje jechać do Leszna i do centrum Rydzyny niż w stronę Kłody, ale kto wie. Okej, zapisałem sobie, spróbujemy może wyjaśnić, natomiast no, jak to konkretnie ma wyglądać, no zapytamy fachowców. Dziękuję bardzo. 65 529 5529. Jeszcze przez 2 minuty naszej audycji mogą państwo próbować się wbić z czymś i ktoś próbuje się wbić z czymś.
A za godzinę zapraszamy na Radio Jarmark i postaramy się nie mylić.
O, i będziecie...
Tak mówię, że postaramy się, ale różnie będzie.
Agnieszce trzeba tutaj parę haseł typu Krajzega.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja mam takie pytanie. Po ścieżce rowerowej pieszy jak ma iść? Po prawej stronie czy po lewej? Ponieważ kiedyś szłam po lewej stronie, żeby widzieć nadjeżdżający rower, a on na mnie z wielkim pyskiem, za przeproszeniem.
No raczej na mój gust to się powinno taki ruch zrobić trochę jak na jezdni.
No więc ja tak właśnie uważam. Też.
Czyli ja idę po prawej stronie. Tak? Dobrze mówię? Czy nie? Grzegorz?
Nie, nie, ja powinnam iść po lewej, bo jak on jedzie z przeciwka, to żebym ja go widziała, tak myślę.
Okej. Bo wie pani co? Niech się nam ktoś odezwie, kto się zna, albo się spróbujemy wywiedzieć, jak to dokładnie wygląda, bo sam już w tym momencie głupi jestem.
Okej.
Jak to wygląda? Ja idę tej, a tu z tej. Wymijamy się? Nie wiem. Dobra, próbuję sobie to zwizualizować właśnie. Jak ktoś wie, to niech da znać, jak to wygląda na ścieżkach rowerowych. Spróbujemy się też dowiedzieć albo gdzieś to znaleźć.
Okej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję, dziękuję.
65 529 5529, ostatnia minuta naszej audycji.
A ty mówiłeś po angielsku czy po polsku mówiąc to stay?
Czekaj, ja idę po prawej stronie.
A jak to jest na chodniku? Tak samo. Ja jestem z prawej, ja lewą zostawiam wolną.
To są trudne, tak zwane rozkminy, jak to mówią.
To są bardzo trudne dylematy, tak. Przy piątku. Może wiecie co, może wieczorem się umówimy na takie rozkminy wspólne.
Słuchajcie, jest za 15 i jest jeszcze jeden telefon.
Ostatni telefon, halo?
Dzień dobry.
No dzień dobry, szanowani, witam serdecznie.
Słuchamy pana.
Ja jako ostatni pewnie zadzwonię, także chciałbym wszystkim życzyć słuchaczom i wam, redaktorzy, i wszystkim, kto pracują, udanego weekendu. Niech moc będzie z nami. Do
Niech
Niech
zobaczenia.
będzie.
będzie.
Dziękujemy bardzo serdecznie panu
Wszystkiego dobrego.
Bardzo przyjemnie.
słuchaczowi i tak samo życzymy państwu wszystkim bardzo miłego weekendu. Za pół godziny moja rozmowa z Pawłem Tanajno, a my słyszymy się w naszej audycji w poniedziałek o 9:15.
Autopromocja.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.